Co ci się tak najbardziej podoba w showbiznesie?
Wiesz co, ja uważam, że... Mm, znaczy nie, nie mam prawa chyba go oceniać, bo za mało w nim, za mało w nim osobiście siedzę. Mm, natomiast wydaje mi się, że jest nudny.
Nie boisz się, że mm, dużo osób, które wokół ciebie się kręcą, mhm. kręcą się tylko dlatego, że jesteś Maćkiem Musiałem, znanym z serialu?
Cały show biznes opiera się na zasadzie nie lubimy się za to, jaki jesteś, tylko za to, co robisz. No. Trzeba mieć tego świadomość.
A jakie najdziwniejsze dowody sympatii dostajesz od fanów? Fanek, a może fanów? Od fanów dostajesz?
Też się zdarzają.
Wyznają ci miłość?
Fani?
No.
Nie, ale różne dziwne rzeczy czasami piszą jacyś faceci.
To znaczy?
Nie wiem, że jakieś głupoty straszne, no. Możecie sobie wyobrazić, no. Jakiś koleś, kurde, zdjęcie bez koszulki mi wysyła. Mówi, mm, wyślij mi swoje, jesteś delikatny, ja też. No, masakra, masakra, masakra.
Czy to prawda, że twoja mama wysłała cię na rekolekcję w odosobnieniu?
To prawda, wysłała. No wiesz, jak wyjeżdżasz gdzieś na odosobnienie, nie masz niczego, to zostaje ci tylko myślenie, co czasami w, w wielkim mieście nie działa tak, jak powinno. Więc troszkę myślałem i rzeczywiście zobaczyłem jakby, że to wszystko jest tam z góry kontrolowane i kurczę, jestem mega farciarzem.
Dlaczego w internecie wytwarza się sporo komentarzy negatywnych na twój temat, czyli tak zwany hejt?
Nie wiem.
Nie wiem. <laughs> Czemu masz takie fajne zdjęcie, Maciek?
Nie wiem, no. O, nie wiem. O.
So I do it like you.